And when you visited uh, Netflix on the set for the Witcher series, um, did you give them any uh, feedback on the on the set?
No, uh, maybe I gave them some ideas, but they never listened to me. <laughs> They never listened to me. Uh, <laughs> Who's this? This is a writer. There's nobody.
Meanwhile.
We always stick to what Sapkowski intended. No, I just think there's so much material um, that I don't feel the need to start inventing my own to keep it going, because there was just too much good material to <laughs> tell in eight episodes.
<laughs> No, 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 no. <laughs> Ah, look at the... <laughs> Look at his lips. Oh!
We always stick to what Sapkowski intended.
<laughs>
Dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony Drwal, a tematem dzisiejszego materiału jest wracający jak bumerang Netflixowy produkt wiedźminopodobny, czyli ten nieszczęsny serial, który Wiedźmina ma jedynie z nazwy i który sprawił, że tak jak kiedyś marzyliśmy o tym, żeby zobaczyć adaptację Wiedźmina, tak teraz chyba wszyscy wolelibyśmy, żeby ten serial w ogóle nie powstał. Jeżeli śledziliście moje filmy na ten temat, moje recenzje, no to z pewnością zauważyliście, że ten serial miał pełno problemów. Właściwie to był złożony głównie z problemów, które utworzyły tak marną całość. Jednakże my jako fani oryginału, jako fani Wiedźmina, z pewnością najbardziej wyrzucamy serialowi to, że kompletnie on wyrzucił książki do kosza. Że twórcy tego serialu, pani showrunner, scenarzyści, producenci uznali, że nie potrzebują robić adaptacji jakichś tam książek i że napiszą własną, lepszą wersję Wiedźmina. A efekty tego wszyscy dobrze znamy. Jak się jednak okazało, mogło być zgoła inaczej, ponieważ sam Sapkowski oferował Netflixowi swoją pomoc. Sam Sapkowski był gotów na to, żeby udzielać im porad, ba, kto wie, może nawet zgodziłby się dołączyć do grona twórców serialu, dzięki czemu produkcja mogłaby wyglądać zupełnie inaczej. Jak jednak się dowiedzieliśmy, Netflix olał autora ciepłym moczem. I w tym momencie już kompletnie mając za nic już nie tylko jego twórczość oraz fanów tejże twórczości, ale samego autora tejże twórczości. Mówiąc krótko, jest grubo. Pozwolę sobie zarazem dodać, że nowinka ta wyszła w bardzo dobrym momencie, ponieważ jestem w trakcie przygotowywania dla was. Ja wiem, że długo mi to schodzi, ale jestem w trakcie dużego materiału właśnie podsumowującego cały ten temat wiedźmiński. To, co początkowo miało być recenzją trzeciego sezonu, będzie czymś dużo, dużo większym, z racji tego, że wiele wody już upłynęło od tego sezonu, także ja też postanowiłem wypłynąć z tym materiałem na szersze wody. Jest na co czekać, uwierzcie mi. Myślę, że wyrobię się do końca tego miesiąca z tym materiałem. Tym bardziej więc warto obserwować kanał, subskrybować, walnąć w dzwona, wtedy ja puszczam nowy film, a wy, siedząc w pierwszym rzędzie z popcornem, od razu widzicie, że ten film się pojawił. No. Same plusa, moi drodzy. No ale dobrze, tymczasem przejdźmy sobie do tego, co Imć Sapkowski powiedział nam odnośnie podejścia Netflixa do jego osoby, do jego zawodu. I jak to doprawdy ciekawie uzupełnia nam obraz marności, jaką jest Netflixowy produkt wiedźminopodobny. Zapraszam do materiału. Rozmowa z Andrzejem Sapkowskim, którą dzisiaj się zajmiemy, miała miejsce podczas tegorocznej wiedeńskiej edycji Comic-Conu. W trakcie tego wydarzenia zagraniczny kanał Serial Killers miał okazję złapać Andrzeja i zadać mu kilka pytań. Pytania dotyczyły różnych rzeczy. Od kolejnej książki, notabene mamy potwierdzenie, że kolejna książka ukaże się w przyszłym roku, poprzez warsztat pisarza, jego metodę pracy, czy właśnie stosunek, czy to do gier, czy to do adaptacji oraz, rzecz jasna, padły pytania o serial Netflixa. I do tego sobie teraz przejdziemy.
When you visited uh, Netflix on the set for the Witcher series, um, did you give them any uh, feedback on the on the set? Uh, did you like some?
No, well, the set was tremendous, you know, tremendous.
Mm.
There's also, wow, like this, awesome, awesome. But no, um, maybe I gave them some ideas, but they never listened to me. <laughs> They never listened to me. <laughs> But it's normal, it's normal. Who's this? It's a writer, there's nobody. <laughs>
Moi drodzy, nie wiem jak wy, ale ja oglądając ten fragment nie mogę się oprzeć wrażeniu, że Andrzej Sapkowski w tym wywiadzie, oczywiście kamuflując to wszystko śmiechami, jest tak naprawdę rozgoryczony całą tą sprawą i tym, jak to wyglądało. No ale nie ma się zupełnie co dziwić. Pomyślcie sobie, czy bylibyście sobie w stanie wyobrazić podobne słowa, które padłyby z ust choćby George'a Martina przy omawianiu podejścia twórców serialowej Gry o Tron do jego osoby, do jego twórczości, do jego zdania. Albo z ust J K Rowling, która mówiłaby o swoim wkładzie i o tym, jak była postrzegana przy kręceniu Harry'ego Pottera. No, ja sobie nie wyobrażam takich rzeczy, ponieważ dobrze wiem, że zarówno Martin, jak i Rowling, jak i masa innych autorów, którzy pojawili się na planach adaptacji swoich dzieł, bądź mieli właśnie jakiś wkład w tworzenie tychże, to zarówno oni, jak i ich zdanie było traktowane wtedy z należytym szacunkiem. I co ciekawe, dzisiejszy materiał oraz słowa Andrzeja Sapkowskiego dotyczą tematu, który dosyć obszernie omawialiśmy wspólnie z Dominiką z kanału Czerw Fantastyczny. Materiał z naszej rozmowy znajdzie się u mnie oraz u Dominiki na kanale. Tematem naszej rozmowy zaś były oczywiście adaptacje.
Adaptację książek fantasy. Kiedy adaptacja się udaje, kiedy się nie udaje. Co wpływa na to, że adaptacja jest dobra, a co wpływa na to, że nie jest dobra. I co w tej rozmowie między innymi wyszło? Że zazwyczaj, jeżeli autor jest obecny na planie zdjęciowym albo ma jakąś swoją rolę w procesie twórczym adaptacji swojej twórczości, to wtedy taka adaptacja ma dużo większe szanse na to, żeby się udać. I nawet na Netflixie są na to przykłady. Pierwszym przykładem jest choćby Sandman, gdzie przecież autor oryginalnego komiksu Neil Gaiman był jednym z producentów serialu i adaptacja wyszła ok. Drugim, jeszcze lepszym przykładem, o którym zresztą robiłem oddzielny materiał na kanale, jest również serial na Netflixie One Piece, będący przecież adaptacją japońskiej mangi i anime. W tamtym przypadku było jeszcze ciekawiej, bo autor oryginału, Eiichiro Oda, dał Netflixowi żelazny warunek, że mogą robić adaptację, ale tylko i wyłącznie, gdy on będzie mieć nad wszystkim pieczę. Nie znaczyło to, że wchodził z butami w kompetencje, czy to reżysera, czy scenarzysty, czy reszty ekipy filmowej, nie. Ale wszystkie elementy serialu, od castingu, poprzez scenariusz, poprzez scenografię, montaż, musiały dostać jego akceptację. Wszystko musiało przejść przez jego ręce. Bez tego nie robiliby adaptacji. Taki był jego kontrakt z Netflixem. No i co? I adaptacja spodobała się zarówno fanom oryginału, jak i laikom i nowym widzom. Niestety, kiedy Andrzej Sapkowski oraz Tomek Bagiński, który przecież załatwił deala z Netflixem, zawierali kontrakt z platformą, nie pomyśleli o tym, żeby zawrzeć tam takie żelazne warunki. No bo kto by się spodziewał, że Netflix, robiąc adaptację Wiedźmina, zupełnie oleje, jak widać, nie tylko materiał źródłowy, ale także i samego autora. I jest to tym bardziej znamienne, że obecność autora na planie to nie jest coś, co można mieć od tak od ręki. Wiele autorów nie ma chęci, nie ma czasu, albo po prostu nie ma takiej możliwości, bo na przykład nie ma ich już z nami. Zauważcie przecież, ile się robi adaptacji książek, których autorzy już nie przemierzają tego łez padołu. Także w tym momencie Netflix mógł być uprzywilejowany i posiadać samego autora na planie i korzystać z jego rad i z jego wiedzy na temat świata, który stworzył, no bo kto może mieć tą wiedzę większą niż sam autor? <laughs> A oni to... Nie! Who's that guy? From Polska? Tam chyba Polar Bears biegają z Coca-Colą i Santa Clausem. To już trzeba chyba po prostu nie myśleć racjonalnie, jak dla mnie. Tak? Jeżeli macie taką okazję, a z niej nie korzystacie. Dlatego polecam w życiu wykorzystywać okazję. Tak jak okazję na Instant Gaming. Jak Black Magic Friday, w trakcie którego tylko przez następne kilka dni możecie znaleźć klucze na świetne gry, programy i usługi w jeszcze lepszych niż dotychczas cenach. Hogwarts Legacy, Total War Warhammer Trilogy, God of War Ragnarok, Windows jedenaście Pro, Xbox Game Pass i wiele, wiele innych. Wszystko to po obniżkach takich, że mucha nie siada, komar nie kuca. Co więcej, w kolejnych dniach promocji pojawiać się będą nowe okazje. Warto więc obserwować Instant Gaming na bieżąco, ponieważ znajdziecie tam klucze nie tylko na wszystkie platformy, lecz przede wszystkim na pewniaku, bo wszystkie klucze są z legalnych źródeł. Mój link do Instant Gaming zostawiam wam w opisie oraz w komentarzu i życzę wam pomyślnych łowów na Black Magic Friday. A teraz wróćmy do materiału, bo jesteśmy dopiero w połowie. Prawdziwie bezprecedensowe jest to, jak szerokim echem odbił się wywiad z Andrzejem Sapkowskim w branżowych mediach. Wywiad, który przecież nie był udzielany dla wielkiego portalu. Ale tu nie ma się zupełnie co dziwić, ponieważ skala klęski Netflixowego produktu wiedźminopodobnego no jest czymś, czego nie ogląda się tak często. Wiedźmin, Netflix nie słuchał Sapkowskiego, autor nie jest nikim ważnym. Netflix nigdy nie słuchał Sapkowskiego w sprawie serialu Wiedźmin. To pisarz, to nikt. Wiedźmin od Netflix bez ingerencji Andrzeja Sapkowskiego, firma nigdy nie słuchała pisarza, Sapkowski ignorowany przez twórców Wiedźmina Netflixa, Sapkowski dawał pomysły, ale nikt go nie słuchał, Andrzej Sapkowski krytykuje Netflixa, nigdy mnie nie słuchali, twórcy Wiedźmina nie słuchali Sapkowskiego, to tylko pisarz. Co ciekawe, nawet zagraniczne portale zajęły się właśnie tym tematem oraz słowami Sapkowskiego i nie ma się zupełnie co dziwić. Tak jak powiedziałem, porażka serialu jest tak sromotna i tak widoczna, że nie dziwota, iż każda nowa informacja wzbudza zainteresowanie, ponieważ każda z nich uzupełnia ten marny obraz, jakim jest ta produkcja. I każda z nich zarazem jest kolejnym elementem bardzo pasującej do siebie układanki. Zauważcie przecież, jakie informacje mieliśmy wcześniej odnośnie podejścia Netflixa do twórczości Sapkowskiego. Przypomnę wam tylko, że wcześniej już dotarły informacje, jakoby scenarzyści serialu mieli kompletnie nie szanować, a wręcz otwarcie nie cierpieć książek Sapkowskiego. Mówił to były członek ekipy, która tworzyła serial. Gwoli przypomnienia, jak powiedział, pracowałem przy serialu, mianowicie przy Wiedźminie, gdzie niektórzy scenarzyści aktywnie nie lubili książek i gier. Nawet jawnie kpili z materiału źródłowego. Następnie mieliśmy przecież tą sytuację ze scenarzystą Wiedźmina, który zaczął wyzywać fanów od hejterów, jak zaczęli im wykazywać, że nawet książek nie czytali, <laughs> a następnie sam się wkopał, podając zupełnie błędne informacje odnośnie tego, co było w książce. A zarzekał się, że tak czytaliśmy, dokładnie tak było. <laughs> Wszystkim tym zajmowałem się u mnie na kanale, moi drodzy. Kto obserwuje kanał, ten dobrze wie. Po raz kolejny polecam subskrybować dzwoneczkiem, bo wtedy nic nie przegapicie. No i w końcu mamy przecież sam fakt tego, że Henry Cavill odszedł z serialu i że chciał to już zrobić w trakcie drugiego sezonu, bo nie mógł patrzeć na to, jak się masakruje rzeczy, których sam był fanem. Jak masakrują książki, masakrują całą historię o Geralcie. Także w tym momencie słowa Andrzeja Sapkowskiego są kolejnym klockiem do tych puzli, których obrazek, no, <laughs> my już dokładnie widzieliśmy dawno temu. Teraz jedynie dochodzą kolejne elementy uzupełniające ten obraz i jedynie potwierdzające to, o czym wiedzieliśmy już od dawna. Netflix kompletnie zlewał materiał źródłowy. Pani showrunner Lauren Schmidt-Hissrich kłamała i kłamie wciąż w żywe oczy, że tak, książki na pierwszym miejscu i z wielką fanką, wszystko jeden do jednego. Kolejny sezon na pewno będzie wierny książkom, fani będą zachwyceni, wszyscy będą so excited. Wszystko to, jak widać, od początku były głodne kawałki, zaś rzeczywistość, jak już od dawna widzieliśmy, jest dużo, dużo bardziej tragikomiczna. Panowie i panie, pozwólcie, że na podsumowanie tego materiału powtórzę coś, co powiedziałem w trakcie wspomnianej rozmowy odnośnie adaptacji z Dominiką z kanału Czerw Fantastyczny. Powiedziałem wtedy mianowicie tyle, że jeżeli ludzie tworzący adaptację są fanami tego, co adaptują, no to wtedy obecność autora przyjmą z otwartymi ramionami. Co jest to zrozumiałe, ponieważ w takim wypadku zarówno autorowi, jak i oczywiście ekipie adaptującej zależy na tym, by adaptacja była dobra, bo adaptują coś, co lubią. Jeżeli jednak sytuacja jest zgoła inna i ludzie, którym wyznaczono tworzenie adaptacji, albo materiału źródłowego nie czują, albo wręcz otwarcie go nie lubią i zależy im tylko i wyłącznie na wykorzystaniu znanej franczyzy, czy to do przeforsowania własnych pomysłów, czy wręcz przeforsowania konkretnych światopoglądów, czy ideologii wręcz, i są w stanie robić to za wszelką cenę, nawet kompletnie nie licząc się z tym, co było w materiale źródłowym. W takich przypadkach z oczywistych względów autora na planie nie chcą oraz jego pomocy także nie chcą, ponieważ dobrze wiedzą, <laughs> jak taki autor zareagowałby na tą bastardyzację jego dzieła. Cóż więc pozostało nam fanom? Oprócz wyrażania głośno i szeroko swojego niezadowolenia, pozostaje nam ubolewać, że ze wszystkich znanych książek fantasy, ze wszystkich znanych franczyz padło niestety na naszego rodzimego Wiedźmina. Panowie i panie, przypominam o tym, że ten temat, temat Netflixowego produktu wiedźminopodobnego w szerokim zakresie podsumowany będzie u mnie na kanale już bardzo, bardzo niedługo. Póki co zachęcam do zostawienia komentarza, napiszcie mi, co wy sądzicie o tej sprawie. Czy wyszło przysłowiowe szydło z wora po tym, co powiedział Sapkowski, czy może po prostu dostaliśmy kolejne z rzędu potwierdzenie czegoś, co tak naprawdę było już wiadome. Komentarze, rzecz jasna, należą do was. Ja w międzyczasie odsyłam na moje social media Facebook, Instagram, Twitch. Przypominam, że wróciliśmy z transmisjami na żywo i jest bardzo przyjemnie, ale póki co ode mnie to wszystko. Widzimy się już bardzo niedługo w kolejnym materiale z brodatym pozdrowieniem. Drwal Rębajło.